Witajcie w kolejnym odcinku na kolejnym panzerwerku. Tym razem przed nami Panzerwerk siedem trzy dziewięć. Jest to obiekt jednokondygnacyjny należący do grupy warownej Lützow. Posiada odporność B A L T, czyli półtora metra grubość ściany. Wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jest połączony szybem z systemem podziemnym M R U. Stan zachowania jakieś sześćdziesiąt procent. Uzbrojenie: jeden karabin maszynowy M G zero osiem, trzy karabiny M G trzydzieści cztery, jeden moździerz motorowy M dziewiętnaście oraz miotacz płomieni. Zobaczymy, czy się uda do niego wejść. Na pewno z tego co wiem, do podziemi M R U się nie da dostać, ponieważ szyb jest zabezpieczony kratą. A tu widzimy zapadnie, więc tędy nie dostaniemy się. Może będzie wejście przez wysadzoną kopułę pancerną. Przed nami strzelnica na karabin forteczny M G zero osiem. Z tego co widzę, a te trzy M G trzydzieści cztery pewnie były w kopule pancernej. O, proszę, można łatwo, można trudno. Jaki problem? Wchodzimy do obiektu. Izba bojowa z kopułą. Tu gdzieś powinny być bicia, ale ich nie widzę. Pewnie jakbym poszukać, to by się znalazło. Całkiem ładny kawał stali. Na szczęście za komuny nie chciałem się tego wycinać na złom. Trzeba uważać pod nogi. O, widzicie resztki kopuły obserwatora.
No właśnie, a tu jest ta wejście do systemu podziemnego. Tajemnicze M R U. Ale nawet jakby ktoś chciał, to z tego co wiem, tędy by się nie dostał do podziemia, ponieważ ten odcinek jest zalany. Ale widać, że kiedyś, kiedyś ktoś tu eksplorował, bo są zawiesia do linek alpinistycznych. O, tu jest nieładne, bo tu brak kraty. Zobaczcie. Nie wiem, czy to urwali, czy to wysunęli. W każdym razie tak to nie powinno wyglądać. Robi wrażenie. Ponad trzydzieści metrów w dół. A, nasi tu byli. A jak? Soplica. <laughs> O, tu jest zamalowane Muzeum Nietoperek. Czyli ten obiekt należy też chyba do nietoperka, albo rezerwat przyrody. Albo kiedyś należał. Tędyśmy wchodzili. O, się człowiek gubi w tych kurde obiektach. Wyjście ewakuacyjne. I tutaj akurat jest żwirek. Zobaczcie. Nie piasek, tylko żwirek. Jesteśmy z drugiej strony zapadni. <clears throat> Rygle nie działają. A szkoda.
Ktoś nie topił.
No to widziałem, soplica. Musiałoby to coś silnie wystraszyć, że, że nie dopił.
No.
Tu byliśmy.
Ja tu wtedy widział, jak nietoperz leciał.
Kurde, ja teraz nie wiem, którędy my wchodzili. Tędy czy tamtędy?
My wchodzili tamtędy, a tędy można wejść.
Aha, tu jest pozostałość kopuły. Tu była kopuła.
A w tamtej byłeś? Tu też była.
W której? W tej małej?
No.
Byłem. To jest kopuła obserwatora.
No.
Tu żeśmy byli. Wszędzie. Fajny, fajny. Mówiłeś o tej tutaj, tak?
No.
No to byłem. No i to mamy wszystko z tego obiektu. Rzekłbym. No i cóż muszę powiedzieć. Nie za duży, jednokondygnacyjny, ale również bardzo fajny obiekt. Cały z całego cyklu na dzień dzisiejszy M R U to był ostatni, który zwiedzaliśmy.
Teraz idziemy szukać auta.
Tak, teraz, teraz będziemy szukać samochodu w tej gęstwinie lasu. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jak się podobało te lub inne filmy, zostawiajcie łapkę, obojętnie góra, dół, bok. Zostawcie w komentarzach znać, jak macie jakieś uwagi, czy wiecie coś o tych obiektach. Napiszcie, bardzo chętnie dowiem się czegoś ciekawego. Na razie, do następnego filmu. Cześć!